I moja pani ordynator tłumaczy rodzinom majaczenie, to ja rozumiem, że tej rodzinie to nic nie mówi. Majaczenie to jest inaczej delirium, czyli dokładnie to samo, co ma alkoholik po odstawieniu alkoholu. Wynika to jakby z zespołu odstawiennego od warunków domowych, czyli od przyzwyczajeń, bo nasza pamięć się nie uczy, że jesteśmy w szpitalu. Pamiętamy, póki jest tak jak teraz, czyli jasno, robi się zmrok. W domu o godzinie 20, załóżmy, mówiłam pacierz, wysłuchałam Radia Maryja, poszłam spać, miałam ciszę, spokój, nikt tego snu nie zaburzał. W szpitalu wjeżdża pielęgniarka, daje zastrzyk, czyli coś, co też sprawia nam pewien rodzaj bólu.
Spokojnie poszłam spać.
Wjeżdża drugi chory, trzeci chory krzyczy, wchodzi lekarz, zapala światło. Cała noc jest zdeprawowana, on już nie wie, gdzie jest. W związku z tym zaczyna majaczyć, czyli zaczyna mieć urojenia, ale nie dlatego, że jest nienormalną osobą, tylko dlatego, że się nie może nauczyć, że jest w szpitalu. W związku z tym zaczyna z nami walczyć, no bo w tej ciszy nocnej, do której jest przyzwyczajony 365 dni w roku w życiu, w którym sobie wszystko już poukładał, żeby sobie w nim poradzić, jest hałas, czyli ktoś mnie napadł, bo on już nie pamięta, że jest przeniesiony do szpitala, bo przeniesienie do szpitala było wystarczającym stresem, żeby o tym zapomnieć. I jak dzwonią nasi koledzy na przykład z chirurgii i mówią, przepraszam, że zacytuję, <laughs> słuchaj, mam tu takiego, brzydko powiem, ale będę mówiła z praktyki, mam tu takiego świra, który siusia do filodendrona. To nie jest tak, że on jest świr, tylko to jest tak, że on już nie może się nauczyć, że jest w szpitalu, ale jego nawyki mówią, że 16 kroków do przodu, 4 na lewo i 5 prosto jest toaleta w domu. Otwiera klapę, robi co jego. W tym miejscu przypada na chirurgii filodendron. Nie moja wina, nie pacjenta. Ja o tym mówię po to, nie żeby ośmieszać, tylko żeby właśnie zrozumieć. Jeśli macie Państwo starsze osoby w swoim gronie, które o zmroku zaczynają mieć jakieś zwidy, omamy, naprawdę bardzo proszę pamiętać o tym, że można się udać do lekarza i można z tym coś zrobić. To nie jest tak, że tak musi zostać. Zaburzeń pamięci, jak ktoś, że tak powiem, nauczy się to leczyć, jak ktoś się nauczy leczyć otępienia, na pewno dostanie za to Nobla. Natomiast nie możemy może do końca naprawić, ale możemy sprawić, że ten chory jest dłużej sprawny i możemy sprawić, że żyje się z nim też w sensie opieki łatwiej. To jest coś strasznego i bardzo przykrego. Myślę, że zarówno dla tych chorych, ale dla nas też, bo to nie jest tak, że jesteśmy bez serca.